Konrad, dzisiaj, co widać po wyniku, mecz walki, mecz obrony. Gdzie upatrujesz klucz do zwycięstwa?
To znaczy, no, nie powiem nic nowego, jak powiem, że jesteśmy, tak jak wszyscy zresztą, po trzech kwarantannach. Trochę pandemia nas nie oszczędza, że tak powiem. Szczecin bardzo mocny zespół z bardzo mocną defensywą, jak się podchodzi, no to oczywiście boli. No i my nie chcieliśmy dać im na własnym parkiecie, zwłaszcza dzisiaj trzech punktów, ani nawet jednego, więc mi się wydaje, że po prostu wygraliśmy tę wojnę nerwów i to był klucz do zwycięstwa, że wytrzymaliśmy nerwy, byliśmy bardziej skuteczni i udało się.
Już macie trochę doświadczenia w tych takich meczach na styku, emocjach, dwa razy karne, tutaj końcówka, ale też wygrana, to z każdym takim meczem wygranym gdzieś tam wpływa na to, że w kolejnej końcówce czujecie się pewniej?
To znaczy mamy na tylu doświadczonych graczy, że takich meczy zagrali pewnie setki tysięcy, a nawet miliony, więc na boisku to się tego nie odczuwa, że mecz jest na styku, tylko po prostu robi się swoje, wynik no, jest oczywiście ważny, ale nie zwraca się uwagi na ten zegar cały czas, tylko to jest to gdzieś w głowie, ale robi się po prostu swoje i żeby wygrać.
Miejmy nadzieję, że tych przerw spowodowanych kwarantanną już będzie jak najmniej. Jaka perspektywa twoim zdaniem przed kolejnymi spotkaniami przed zespołem?
Teraz najbliższym przeciwnikiem naszym jest Zabrze, więc skupiamy się na Zabrzu i to jest dla nas najważniejszy mecz, no i będzie oczywiście bardzo ciężki, bo Zabrze to jest brązowy medalista poprzedniego sezonu, więc to jest teraz numer 1 na naszej liście i na tym chcemy się skupić i przygotować jak najbardziej.